Arek Hajduk, współorganizator Poznań Startup Weekend. Poznań Startup Weekend to po prostu taka mieszanka energii i maniakalnej pracy. Tak, ja wczoraj wychodziłem o pierwszej, koledzy jeszcze zostawali do czwartej pomagać, mentorować. Było na sali jeszcze po pierwszej było ponad 50 osób. Widziałem, że ostatni ludzie kończyli kodowanie około 6, 6:30. Jak przyszedłem tutaj o 8, to widziałem po prostu ludzi, którzy tutaj spali, tak? A jak obudziłem ich, to zaczęli z powrotem kodować. Tak? Także to chyba obrazuje, tak, co to jest Startup Weekend, tak? To po prostu ludzie, którzy robią wszystko, żeby w ciągu tych 2 dni dowieść coś, z czego będą dumni i co pomoże im, że tak powiem, uwierzyć w siebie, że można coś zrobić wielkiego, nawet w tak krótkim okresie i bez wielkich środków pieniężnych.
Jaka jest Twoja rola tutaj na tej imprezie?
Jestem współorganizatorem, jestem również po części mentorem, jestem też jakby konektorem, tak? Po prostu jeżeli projekt szuka wiedzy z jakiegoś zakresu, to wtedy pomagam znaleźć odpowiedniego człowieka, przysyłam, łączę, tak? No staram się jakby jak najbardziej pomóc tym ludziom realizować projekty.
Czy oni aktywnie szukają tej dodatkowej wiedzy?
Tak, zdecydowanie, tak. To są jakby jedną z rzeczy, którą chcieliśmy zrobić tutaj na imprezie, to było to, żeby startupy oprócz tej startupy, czyli ludzie, którzy pracują nad tymi projektami, oprócz tego, że aktywnie rozwijają produkt, to jeszcze pozyskali wiedzę, która im się przyda później, tak? Z tego powodu też mieliśmy prezentację, tak jak wczoraj Aleksa Barszczewskiego, tak? Która poruszyła wiele aspektów interesujących tych ludzi, tak? Którzy zadawali pytania przez godzinę czasu, na które Aleks cierpliwie odpowiadał, a później 3 godziny z nim jeszcze rozmawiał. Tak samo lista mentorów, tak? Praktyków w swoich dziedzinach była tak zrobiona, albo staraliśmy się tak zrobić, żeby każdy projekt mógł dorwać takiego człowieka i wyciągnąć z niego jak najwięcej wiedzy.
Jak przebiega mentorowanie? Czyli czy ci mentorzy chodzą pośród startupów, czy startupy się muszą do nich najpierw zgłosić?
To jest bardzo płynne, tak? To znaczy działa to tak, że mentorzy chodzą po sali i niektórzy odchodzą od projektu do projektu i z wszystkimi rozmawiają po kolei, a niektórzy mentorzy raczej wolą być adorowani i porywani przez projekty, tak? Ale jest to bardzo, bardzo płynne, tak? Pomaga zdefiniowanie jakby obszaru, który interesuje projekt, wtedy łatwiej jest znaleźć mentora i posadzić odpowiednich ludzi na odpowiednim krześle.
Czy możesz ocenić poziom pomysłów na biznes?
W piątek było 37 pomysłów przedstawionych, z tego zostało 22 zespoły.
Co jego rezultatem tych 22 jakby najpopularniejszych pomysłów jest 18 projektów, które w tej chwili się kończą w drugiej sali. Natomiast jakby poziom tych pomysłów przedstawionych, czy samo wykonanie w piątek i w sobotę jest nieporównywalne do tego, co się teraz tutaj dzieje, tak? Ja słyszałem od dwóch zespołów co najmniej, gdzie jeden z jurorów powiedział im w piątek, że to jest bez sensu i w ogóle powinni się pakować i jechać do domu, tak? Znaczy, nie powiedział pewnie tak tego ostro, oni tak to odebrali. A natomiast dzisiaj przyszedł i powiedział: wow, chłopaki, czy wy jesteście tymi samymi gośćmi, z którymi rozmawiałem w piątek? Tak, że po prostu postęp, jaki jest zrobiony, merytoryczny nad samym produktem, jest po prostu mega. Ja rozmawiałem ze wszystkimi zespołami po kolei. Wczoraj wieczorem przechodziliśmy z Michałem Olszewskim, rozmawiając z każdym startupem, gdzie są, czy potrzebują jakiejś pomocy i tak dalej, i tak dalej. Jest o wiele wyższy poziom merytoryczny, tak, niż czas, który był do dyspozycji. Tak? Po prostu ludzie zrobili niemożliwe rzeczy w 24 godziny.
A dlaczego ty osobiście zaangażowałeś się w Startup Weekend Poznań?
Ideą dla mnie tego całego eventu jest, może to górnolotnie zabrzmi, ale krzewienie przedsiębiorczości. Tak? Tutaj mają być ludzie, tak, którzy myślą o startupie, chcą robić startupy, robią już jakieś startupy. Z jednej strony, żeby nabyć tą wiedzę, żeby ich pomysły były lepsze po tym weekendzie, ale z drugiej strony też ludzie, którzy nie wierzą na przykład, że bez miliona złotych i inwestora da się porozmawiać z 10 klientami. Tak? Albo ludzie, którzy pracują na etacie i myślą, kurczę, kiedyś sobie marzyłem, tak, jak byłem młody, żeby mieć firmę, ale teraz po 20 latach w firmie, w korporacji już mi się nie chce. Tak? I jakby ideą tego Startup Weekendu jest danie drugiej szansy, tak? Takiej szansy tym ludziom, że oni mogą przyjść i zobaczyć, da się.
Dlaczego warto mówić o startupach w Polsce? Dlaczego warto organizować imprezy dla startupów?
Takie małe przedsiębiorstwa są siłą napędową gospodarki. Tak? A to jest z jednej strony, z drugiej strony w Polsce mamy mega mózgi, które są niewykorzystane, też ze względu na brak wiary i brak umiejętności. Z zazdrością patrzymy na startupy amerykańskie, a naszym pomysłom nic nie brakuje. Możemy z nimi spokojnie rywalizować nawet na ich terenie, tak? Więc dlaczego nie?
Korzystanie z anglojęzycznego pojęcia na polskim rynku,
Tak, o właśnie, o właśnie.
Okej.
czy to nie jest niewłaściwą drogą do promowania właśnie tej przedsiębiorczości?
Mhm. Z jednej strony rozmawiałem z mentorem z Czech, z Lukasem, który na moje pytanie, czy miał kiedyś startup, odpowiedział, ja nie miałem startupu, ale znaczy miałem firmę, ale kiedyś to się nie nazywało startupem. Tak? Czyli miał po prostu firmę, która sprzedawała jakiś tam sprzęt informatyczny.
A z drugiej strony, jeżeli mówi się przedsiębiorca, to w Polsce myśli się przedsiębiorca to musi być ktoś, kto ma właśnie duże fundusze, tak, to jest ktoś, kto, nie wiem, prowadzi sklep, tak, nie myśli się w kontekście chłopaka, który usiądzie gdzieś w domu, tak, i po godzinach napisze apkę mobilną, na której zarobi mnóstwo pieniędzy, tak, i myślę, że słowo startup też jakby zawiera ten taki coolness factor, tak, że jak powiem startup, to czuję się jakoś wyjątkowo, robię coś wyjątkowego, tak? Później oczywiście jest to zderzenie z rzeczywistością, że tak naprawdę to jest firma i to musi zarabiać i tak dalej, tak? Ale samo poczucie tego, że mogę robić coś fajnego, jest fajne po prostu, tak? Z kolei też jest jeszcze jedno niebezpieczeństwo, które gdzieś tam ostatnio czytałem, że są niektórzy, którzy są startupowcami z zawodu, tak? Czyli po prostu zakładają, mam startup, co robisz? Mam startup, tak? Czyli to jest, no, zrobiłem jeden pomysł, tak? Znaczy miałem pomysł, popracowałem 2 miesiące nad prototypem i później robię no, następny startup, a później następny startup, tak? Ale nie ma jakby no, przełożenia to na to, że świat się zmienia, że ja coś zrobiłem w życiu, tak? Jako firmę i tak dalej, i tak dalej.
Według Ciebie jaką rolę pełni porażka na etapie rozwijania swojej ścieżki, kariery, przedsiębiorczości?
Jak w życiu, musisz się <laughs> nauczyć na błędach, tak? Znaczy nie gloryfikowałbym porażki tak, że
Czy uważasz, że porażka stymuluje w jakiś sposób kolejne pomysły, być może coś ulepsza?
jako człowiek, który odnosił porażki, tak? Może z mojej perspektywy powiem. Jeżeli dostałem mocno po głowie, tak, to musiałem, znaczy mocno po głowie w sensie, że mój startup nie odniósł spektakularnego sukcesu, tak? Znaczy to było takie, wiązałem z tym ogromne nadzieje i nagle się okazało, że życie nie jest takie różowe, tak? Nie zakończyło się tragedią, bankructwem, śmiercią najbliższych i tak dalej, ale to było mimo wszystko jakiś tam jakiś cios, tak, w twarz. To kilka miesięcy mi zajęło to, zanim się pozbierałem i nabrałem ochoty do dalszej pracy, tak? Także z jednej strony super, że odniosłem tą porażkę, tak? No bo po prostu wiem, czego nie powinienem robić, wiem, jak smakuje porażka, tak? I potrafię docenić nawet najmniejsze zwycięstwa, tak? Ale z drugiej strony nie gloryfikowałbym tej porażki, tak? Żeby robić coś tylko po to, żeby odnieść porażkę, tak? Po prostu staraj się jak najlepiej, jeżeli ci nie wyjdzie, otrzep się, nawet jak ci to chwilę zajmie, podnieś się i walcz dalej, tak? Ale to nie jest na zasadzie, kurczę, zasuwaj do przodu po to szybko, żeby zderzyć się ze ścianą, bo później już nie będzie następnych ścian.
Mamy porażkę w jakimś projekcie, jak wrócić do tego stanu świadomości, w którym czujemy power i chcemy dalej działać albo tworzyć coś nowego.
Mhm. Że o tym mówiła trochę wczoraj Arlete i też trochę Alex to poruszał, tak? Znaczy nie da się tak, że cały czas się w tym performance mode, tak? Czyli nie da się być tak, że non-stop jesteś Najlepszy, tak? Znaczy, że cały czas zasuwasz do przodu. Od czasu do czasu musisz sobie robić przerwy, tak? I tutaj jakby <laughs> głupio przyznać, tak, ale na Poznań Startup Weekend promujemy niezdrowy tryb życia, tak? No bo kodowanie 23 godziny na dobę i spanie godzinę na korytarzu nie jest zdrowym trybem życia, tak? Ale jakbym patrzył długofalowo, tak, no to trochę banalnie to zabrzmi, tak, ale dbanie o swoje zdrowie, tak, ruszanie się, bieganie, uprawianie jakiegoś sportu, plus niezatracenie kontaktu z rodziną, tak, czyli wiecie, dziewczyna, żona i tak dalej, i tak dalej, to jest bardzo ważne, tak? To jest coś, co utrzymuje nas w takim byciu normalnym.
A czy startup tego nie umożliwia właśnie, czy
Umożliwia jak najbardziej, tak?
dużo bardziej niż praca na etacie, prawda?
I tak i nie, tak? To jest bardzo indywidualna sprawa, bo dla niektórych od 9 do 17 to jest uregulowany tryb życia i nie chcą go zmienić, tak?
Brak ryzyka.
I brak ryzyka, i brak wolności, tak? A z kolei startup daje tą wolność, że bo tak, pracując w korporacji mogę iść sobie na siłownię, tak, pomiędzy 18 i 19 i też pobiegam godzinę, tak, ale w startupie mogę sobie zrobić tak, że rzeczywiście będę pracował do drugiej, trzeciej w nocy, tak, ale pomiędzy 10 i 11 sobie pójdę pobiegać, jak jest słoneczko. Tak? Co lepsze, mogę sobie wziąć komputer i sobie pojechać, kurczę, nad morze i popracować sobie zdalnie, tak? A tam muszę się wbić w garnitur i być w moim, wiecie, pudełeczku, tak? To jest taka różnica.
Jeszcze tak już powoli kończąc, jesteś mentorem, rozmawiałeś z wieloma startupami, które tutaj zawiązały się. Jakie są twoje wrażenia z tych rozmów? Czy któreś z nich mają szansę przetrwania, czy nie?
To jest tak, ja też jestem menadżerem inwestycyjnym w funduszu inwestycyjnym i rozmawiam z dużą ilością projektów, tak bym to powiedział. I jakby jedna nauka, którą mam z tych rozmów, to jest to, że liczą się ludzie, nie pomysł, nie projekt. Tak? I tutaj po tym weekendzie nie wiem, jakie szanse mają te projekty na przetrwanie, tak? Bo tutaj jest mnóstwo czynników, tak jak ci ludzie na przykład nie znali się jeszcze w czwartek, tak? A teraz ze sobą pracują w projekcie, nagle się we wtorek może się okazać, że się nie lubią, tak? Teraz wytrzymali ze sobą 48 godzin, no bo musieli, tak? Ale za chwilę może się okazać, że się nie lubią. Natomiast jakbym miał patrzeć na ludzi, którzy to są, tak? To przygniatająca większość to są ludzie, którzy mają to coś, tak? Ten drive, tak? To coś, co ich pcha do przodu. Nie wiem, ilu z nich odniosło taką porażkę, czy dostało strzał w pysk od rynku na przykład, tak? I czy byliby się w stanie podnieść po tym, tak? Albo jak szybko, ale na pewno widziałem bardzo dużo ogników w oczach, tak? I takiego zapału do tego, żeby coś robić, tak? No zresztą, no mówię, bez tego zapału nie dałoby się, kurczę, siedzieć tutaj całą noc. Musi być.